Witam, moi drodzy. Moi drodzy, bardzo lubię śnieg. Bardzo lubię śnieg. Bo tak jak zresztą widzicie. Bardzo lubię śnieg. I powiem wam, że to wynika z jednej rzeczy. To wynika z moich doświadczeń z dzieciństwa, ponieważ jak byłem dzieckiem, to zimy były o wiele większe. Było więcej śniegu. Częściej padał śnieg. Było grubo na minusie. Czasem się zdarzało, że było minus 20 stopni. I powiem wam, moi drodzy, że to, że bardzo lubię, jak jest śnieg, właśnie też z tego wynika. Wynika z naszych wspomnień z dzieciństwa. Myślę, że część z was, ale tylko część, też lubi śnieg. Że część z was też lubi śnieg. I to jest też spowodowane tym, że tak naprawdę, moi drodzy, macie jakieś wspomnienia z tym związane. Bo znam również osoby, które nie lubią śniegu. Znam osoby, które chciałyby, żeby przez cały rok było lato. Oczywiście ja do tych osób też należę, ponieważ moi drodzy, też bardzo bym chciał, żeby cały czas było, lato. Bo lubię się opalać i lubię, jak jest mi ciepło w stópki. Moi drodzy. Moi drodzy, są ludzie właśnie, są takie miejsca na ziemi, w których śnieg jest przez cały rok. A na przykład są takie miejsca, w których śnieg jest przez pół roku. Takich jak na przykład, dajmy na to, taka Antarktyda. Tam na Antarktydzie śnieg, znaczy w sensie zima, czyli też w sensie pora nocna jest przez 6 miesięcy ze względu na ustawienie właśnie, na to, jak jest, moi drodzy, na to, jak jest właśnie ustawiona Ziemia względem do Słońca. Oczywiście sam fakt zimna, czyli tej niskiej temperatury, czyli tak naprawdę tej niskiej energii kinetycznej cząstek, czyli już pokrótce w ostatnim słowie już wyjaśniłem, czym jest niska temperatura.
Jest to po prostu spowolniony ruch cząstek. Ponieważ samo ciepło przenosi się przez materię. Samo ciepło przenosi się przez materię. I to na przykład, że jest mi trochę chłodno w rękę, nie wynika z tego, moi drodzy, że nie wynika z tego, że jest chyba minus, że jest parę stopni na minusie. To nie wynika z tego, tylko to wynika z tego, że ciepło nie jest przekazywane. W sensie ciepło z otoczenia, tak? I tak naprawdę, moi drodzy, jeśli chodzi o samo pojęcie chłodu czy zimna, przynajmniej jeśli mówimy o jednostce energii, jakim jest skala Celsjusza, tak, bo z reguły używamy skali Celsjusza, no chyba, że ktoś używa też skali Fahrenheita, bo też czasem temperaturę mierzy się w skali Fahrenheita. I na przykład temperatura 0 Fahrenheita jest takim zerem absolutnym. To jest taka temperatura, to 0 Fahrenheita, w których cząsteczki już nie, w których cząsteczki właśnie się już nie poruszają, w których cząsteczki się nie poruszają, więc to ciepło nie jest przekazywane. I to jest właśnie to zero absolutne jest taką jednostką, w której nie zachodzi wymiana energii. Trochę żeśmy chyba zboczyli z tematu, ale prawda, już chyba trochę zboczyliśmy z tematu, ale fakt faktem, moi drodzy, jest to, lubię taki śnieg. Właśnie i zima teraz to w zasadzie powinno być mi ciepło, bo skoro przeżywałem temperatury w okolicach minus, no skoro przeżywałem temperatury w okolicach minus 20, no to co jest teraz, to powinno być dla mnie dosyć ciepło. Nie ma tylu śniegu, żeby utykać w zaspach i tak dalej, bo wiadomo, klimat nam się zmienia, ale, moi drodzy, też trzeba, moi drodzy, mieć też jedną rzecz też na względzie. Moi drodzy, taką, że właśnie nam trochę klimat się zmienił. I właśnie dlatego teraz z reguły nie ma takich temperatur jak minus 20 czy więcej.
Przynajmniej tam, gdzie jestem aktualnie. Bo na przykład w górach to już jest możliwe. Niemniej jednak, moi drodzy, bardzo lubię śnieg. Bardzo lubię śnieg. Sam widok śniegu już działa na mnie przyciągająco. Jeśli o mnie chodzi, to było na tyle. Papa.